Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
Już za chwilę wyruszę z Tobą, Panie Jezu, w drodze krzyżowej. Nie chcę być na niej jedynie niemym świadkiem. Pragnę w niej w pełni uczestniczyć, to znaczy wziąć wraz z Tobą krzyż. Ten krzyż towarzyszy mi przecież każdego dnia. Czasem przed nim uciekam, czasem próbuję go nie widzieć. Tymczasem w krzyżu cierpienie, ale i w krzyżu zbawienie.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Obmowa, wyśmianie, oszczerstwo. Tak łatwo skazać kogoś językiem, pozbawić go dobrego imienia. Dziś bardzo często się zdarza, że człowiek szydzi z drugiego człowieka, rzuca oskarżenie, godzi dobre imię drugiej osoby. Może się zdarzyć, że i nas ktoś fałszywie oceni. Co wtedy? Czy się wkurzyć? Czy za wszelką cenę walczyć o prawdę? Prawdę się obroni samemu, tak jak było to w przypadku Jezusa, którego również bezpodstawnie oskarżono. Panie Jezu, pomóż mi tak, jak Ty cierpliwie i z pokorą serca znosić fałszywe oskarżenia i ośmieszenia.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Różne klasówka, choroba mamy lub taty, nieznośny kolega w ławce obok i tak dalej. W życiu nie uniknie się trudnych sytuacji. Można się na nie złościć, Przeklinać, można wreszcie szukać ratunku w alkoholu czy narkotykach. Można jednak inaczej. Można powiedzieć sobie w sercu: Jezu, ufam Tobie. I wraz z Nim wziąć ciężar problemów. Może one nie znikną, ale w ich dźwiganiu nie będziesz sam. Panie Jezu, pomóż mi brać Tobą krzyż moich problemów i trudności.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś ucierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Jezus upada po raz pierwszy pod krzyżem.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Upadki się zdarzają, nerwy, złości, wybuch gniewu, stracony czas czy niemarny film. To nasze ziemskie upadki. Człowiek, nawet dorosły w życiu duchowym, bywa często jak dziecko. Musi sobie nieraz nabić guza, aby wreszcie nauczyć się chodzić. Nim osiągniesz świętość, nieraz zdarzy ci się upaść. Pamiętaj, jednakże nie jesteś sam, jest przy tobie On, Jezus Chrystus, który pragnie ci pomóc podnieść się z każdego upadku. Panie Jezu, pomóż mi jak najmniej upadać i zawsze podnosić się z upadku zła i grzechu.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś ucierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Nie jedną nieprzespane noc, mnóstwo troski, rozterek, a nierzadko i łez. Tak wygląda miłość matki do dziecka. Kiedy dziecku dzieje się krzywda Matka biegnie mu z pomocą. Moją mamą jest Maryja. Kiedy ktoś lub coś mi zagraża, nie jestem sama. Ona jest ze mną i zawsze chce mi pomóc. Maryjo, bądź przy mnie w chwilach radośnych i smutnych. Wspieraj mnie i, i pomagaj mi, bo nie dam rady unieść ciężaru mojego życiowego krzyża.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Dobrze jest mieć przyjaciela. Przyjaciel to ktoś, na kogo zawsze można liczyć. Żeby jednak mieć przyjaciół, najpierw trzeba samemu stawać się przyjacielem dla ludzi. Szymon z Cyreny, czy Szymon z Cyreny był przyjacielem Jezusa? Z pewnością nie. Jednak nawet nieświadomie ulżył nieco Chrystusowi. Panie Jezu, postaw na mojej drodze życiowej jak najpierwszej ludzi życzliwych i dobrych.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusa.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją świat Odkupić raczył.
Delikatność i wrażliwość serca to cechy, które powinny wyróżniać dziewczynę, kobietę. Postawa Weroniki, jej odwaga i poświęcenie dla Jezusa są dowodem, że męstwo i wierność kochanej osobie to najpiękniejsze cechy człowieka. Panie Jezu Chryste, spraw, aby współczesne dziewczyny i kobiety coraz bardziej upodabniały się do świętej Weroniki w postawie otwartości serca i poświęcenia dla drugiego człowieka.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś ucierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Kiedy wydaje ci się, że już pokonałeś jakiś grzech, słabość, nagle okazuje się, że zło powraca do ciebie. Tak działa szatan, który widząc uporządkowane sumienie robi wszystko, by na nowo je ubrudzić i splamić grzechem. Pamiętaj jednak, że nawet drugi upadek nie musi oznaczać ostatecznej klęski. W takich chwilach wołaj o pomoc Chrystusa. On jest silniejszy, On pokona szatana i da ci siły do podniesienia się z upadku. Panie Jezu, pomóż mi walczyć z pokusami i upadkami.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś ucierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja ósma. Jezus powitał Pielgrzymce niebieskie.
Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Zdarza się, że gdzieś się nam coś nie powiedzie, pojawią się osoby, które próbują nas pocieszyć. To dobrze, że takie osoby są. Pamiętaj, że tak naprawdę to sam musisz znaleźć pocieszenie i nikt ci go nie da w pełni. Nikt z wyjątkiem Jezusa. Panie Jezu, bądź ze mną zwłaszcza w chwilach trudnych, trudnych, aby w Tobie znajdował pocieszenie i umocnienie.
Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Bywa, że mamy wszystkiego dość, że wszystko się wali, ogarnia nas fala smutku i żalu. Kiedy w takich chwilach jesteś sam, bardzo łatwo o depresję, załamanie. Nie ma takiej sytuacji, z której Jezus nie wyciągnie dobra. Pan Bóg czasem dopuszcza zło, ale po to, aby przemienić je w dobro. Panie Jezu, pomóż mi przyjmować każdą sytuację jako przejaw woli Bożej i bądź ze mną, zwłaszcza wtedy, kiedy wszystko zacznie mi się dosłownie walić na głowę.
Stacja dziesiąta. Jezus szarp obnażony.
Panie Jezu Chryste i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swą świat odkupić raczył.
Wystarczy włączyć telewizor, aby zobaczyć jedną z największych chorób współczesnego świata. Tą chorobą jest brak wstydu. Człowiek współczesny próbuje przyciągnąć ku sobie uwagę innych coraz bardziej roznegliżowanym wyglądem. Szacunek i uznanie potrafią może wzbudzić jedynie ten, kto postawą i zachowaniem da świadectwo swojej godności jako osoby. Panie Jezu, pomóż mi fascynować innych nie wyglądem zewnętrznym, ale pięknem ducha.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś tu cierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swego świata odkupić raczył.
Każda rana boli, zwłaszcza kiedy boli nie ciało, ale dusza. Gdy ktoś bliski zadał bolesny cios złośliwym słowem albo złym czynem, wówczas czujemy się fatalnie. To rzeczywiście bardzo boli. Jezusa też bardzo bolało, że do drzewa krzyża przybili Go ludzie, których przecież przyszedł zbawić.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś tu cierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dwunasta. Jezus umiera na krzyżu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swego świata odkupić raczył.
Co to jest miłość? To pytanie pozwolił sobie odpowiedzieć ludzi młodzi wtedy, gdy serce zaczyna włącznie mówić do drugiej osoby. Jeśli szukasz odpowiedzi na to pytanie, spójrz na krzyż. To właśnie jest miłość. Miłość to gotowość do, do poświęcenia się, aż po cenę własnego życia dla drugiej osoby. Miłość nie ma nic wspólnego z egoistycznym pragnieniem posiadania drugiej osoby. Prawdziwa miłość wolna jest od zazdrości i egoizmu. Prawdziwa miłość wyraża się w służbie dla drugiej osoby. Panie Jezu, naucz, naucz mnie tak kochać innych, jak Ty mnie umiłowałeś, oddając za mnie życie na drzewie krzyża.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Pan Jezus wzięty z krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Widok niskiej osoby, która przeszła straszną mękę, jest okropny. Ten widok z pewnością przeszedł bólem serca Maryi, kiedy zdejmowano z krzyża ciało jej syna. Ona jednak nie rozpacza, nie wyrzuca w powód tego, co się stało. Panie Jezu, pomóż mi nawet w najtrudniejszych momentach mojego życia nie tracić nadziei i nie popadać w rozpacz.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat Straszny.
Znów tu spotyka się śmierć i życie. Po Wielkim Piątku przyjdzie czas na niedzielę Zmartwychwstania. Tak jest i w naszym życiu. Po trudach i cierpieniach przyjdzie radość i pokój. Krzyż ma nas <clears throat> zahartować, wzmocnić nasze dusze. Kiedy jednak to się już dokona, zawsze przychodzi chwała zwycięstwa, które przynosi Jezus, zwycięzca śmierci, piekła i szatana.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś tu cierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Panie Jezu, przeszłam wraz z Tobą kolejną stację drogi krzyżowej. Już za chwilę wrócę do domu. Włączę telewizor, może pooglądać. Wierzę jednak, że coś się zmieniło we mnie. Wierzę, że teraz będę silniejsza. Wierzę, że Ty jesteś ze mną, mój Zbawicielu. Amen.
Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.